Wyobraź sobie na chwilę krainę, gdzie każdy zakątek tętni życiem. Wyobraź sobie olśniewające festiwale, które rozświetlają noc, gdzie kolory, muzyka i radość splatają się w tkaninę kultury. To Gambii ukryty skarb pełen uroku i wdzięku, gdzie tradycje łączą się z nowoczesnym zachwytem. A co z fascynującym urokiem nocnego życia, które oczarowuje odwiedzających? Co sprawia, że ten mały kraj ma tak magnetyczny, niezapomniany duch? Zostań z nami, gdy zagłębimy się w serce Gambii, odkrywając jej historię, jej ludzi i fascynujące rytmy, które czynią ją naprawdę wyjątkową. Tętniący życiem naród przyjaznych ludzi. Wyobraź sobie, że spacerujesz po sercu Gambii. Tętniące życiem ulice Banjul są pełne energii, a promienie słońca tańczą na lśniących wodach rzeki Gambii. Każdy zakątek ma swój rytm. Dzieci klaskają w unisonie nad brzegiem rzeki, ich śmiech niesie się na wietrze. Sprzedawcy na targach cicho nucą, układając dojrzałe, złote mango. Zgrabni tancerze w każdym wieku poruszają się z płynnością wody, ich kroki naturalne i bez wysiłku. Gambia, najmniejsze kontynentalne państwo Afryki, zajmuje zaledwie 10 689 km2. Jednak z populacją 2 800 000 ludzi w 2024 roku, podobnie jak miasto Chicago, jest jednym z najbardziej gęsto zaludnionych krajów na kontynencie. Pomimo swojego rozmiaru, życie tutaj wydaje się ogromne i tętniące życiem. Rzeka Gambia przepływa przez jej rdzeń, kształtując nie tylko ziemię, ale także tożsamość jej mieszkańców. Muzyka i taniec są sercem gambijskiej kultury. Na targach, wzdłuż ulic i nad brzegami rzeki melodie unoszą się, a stopy poruszają się w rytmach, które wydają się wyłaniać z samej ziemi. Dla Gambijczyków taniec to więcej niż sztuka, to sposób życia. Nikt tutaj nie potrafi tańczyć, mówi Magun Mumba, znany artysta. Gdyby odbywały się światowe zawody, Gambia zawsze zdobywałaby koronę. Ale co sprawia, że nocne życie Gambii jest tak nieodparcie magnetyczne, że przyciąga odwiedzających rok po roku? Zanim ujawnimy tajemnicę, poświęć 10 sekund, aby kliknąć dzwoneczek powiadomień i subskrybować. Twoje wsparcie pomaga nam rozwijać ten kanał, a w zamian wciąż będziemy przynosić Ci najbardziej fascynujące historie z całego świata. Umowa? Nocne życie i specjalne usługi. Pas nad Banjul tętni życiem, oferując bary, restauracje i kluby nocne pełne rytmów afrobeat, obok intymnych świecących stołów. Dźwięki obcych akcentów mieszają się z wybuchami lokalnego śmiechu, a znające się uśmiechy migoczą między obcymi. Starsi obcokrajowcy, często z Europy lub Wielkiej Brytanii, spacerują ramię w ramię z oszałamiającymi młodymi mieszkańcami w jaskrawych tkaninach, ich śmiech splata się z muzyką wypełniającą powietrze. Jednak pod tym ciepłym klimatem kryje się narracja, o której niewielu otwarcie rozmawia. Ten pas to nie tylko raj dla jedzenia i muzyki, ma reputację oferowania unikalnych usług. Łącząc towarzystwo, wymianę kulturową i osobiste interakcje, przyciąga niezliczonych odwiedzających, którzy wracają rok po roku. Ta interakcja odzwierciedla bogaty społeczny i ekonomiczny krajobraz Gambii. Określana jako uśmiechnięte wybrzeże Afryki, jej ciepło i gościnność sprawiają, że głębokie połączenia są niemal nieuniknione. Ale wzdłuż tego tętniącego życiem pasa, te połączenia często przybierają głębszy, bardziej złożony ton.
Urok gambijskich kobiet. Gdy nocne życie Banjul zanika w pierwszych promieniach świtu, codzienny rytm miasta zaczyna się na nowo. Wyobraź sobie, że spacerujesz po tętniących życiem ulicach Banjul, czując się chwilowo zagubiony w wirze aktywności. Wtedy wesoły głos woła: cześć, mój przyjacielu. Odwracasz się, by zobaczyć gambijską kobietę w jaskrawym bubu, jej promienny uśmiech łagodzi twoje zaniepokojenie. Jej zwiewne tkaniny, pełne czerwieni i żółci, łapią tropikalne słońce, migocząc ciepłem. To, co zaczyna się jako przypadkowe powitanie, przeradza się w przyjazną wymianę. Pyta, skąd jesteś, jej ciekawość jest szczera i przyjazna. Wkrótce poleca dania do spróbowania lub rynki do odkrycia. To nie jest tylko uprzejmość, to esencja Gambii. Znana jako uśmiechnięte wybrzeże Afryki, Gambia promieniuje ciepłem i połączeniem, duch, który odzwierciedla się w każdej chwili. Kobiety w Gambii emanują elegancją we wszystkim, co robią. Od balansowania koszy z świeżymi rybami i warzywami po żywe rozmowy z przyjaciółmi, ich ruchy są pełne gracji i życia. Niektóre cicho nucą do muzyki grającej w ich słuchawkach, splatając nowoczesność z tradycją. Te ulice to nie tylko drogi, to tętniąca życiem scena choreografii codziennego życia. Czy kiedykolwiek proste cześć rozjaśniło twój dzień? Podziel się swoją historią w komentarzach, chętnie ją usłyszymy. Festiwale i lokalne obchody. Co by było, gdybyś mógł wkroczyć w festiwal, gdzie muzyka wibruje przez ziemię, światło ognia migocze w nocy, a powietrze pulsuje śmiechem i piosenką. W Gambii festiwale to nie tylko wydarzenia, to głębokie połączenie z duszą narodu. Jednym z najbardziej hipnotyzujących świąt jest Międzynarodowy Festiwal Korzeni, odbywający się w historycznej wiosce Juffureh. Przez kilka dni to wydarzenie zanurza odwiedzających w gambijskiej i zachodnioafrykańskiej kulturze. Wyobraź sobie kolorowe parady przeplatające się przez wąskie uliczki, rytm tradycyjnych bębnów echo w twojej piersi. Lokalne kobiety, ozdobione skomplikowanymi, ręcznie robionymi tkaninami, prowadzą pieśni, ich potężne głosy wznoszą się w harmonii ku niebu. Gdy zapada zmrok, lampiony ożywają, trzymane przez dzieci i starszych, symbolizując jedność i odnowienie. Pod niebem usłanym gwiazdami, odwiedzający i mieszkańcy tańczą razem, czując puls zachodnioafrykańskich rytmów, jakby były ich własnym biciem serca. To nie tylko święto, to zaproszenie do przynależności. W tych chwilach bariery między ludźmi znikają. Ciepła dłoń nieznajomego staje się otwartymi drzwiami do dzielonej radości, wspomnieniem, które pozostaje na długo po zakończeniu festiwalu. Czujesz dumę z kultury głęboko zakorzenionej w swojej historii, ale jednocześnie otwartej na przyszłość, wszystko pod delikatnym blaskiem światła lampionów. Innym niezapomnianym wydarzeniem jest festiwal Kartong, odbywający się w malowniczej nadmorskiej wiosce Kartong. To ekologiczne i kulturalne święto pięknie łączy tradycję z świadomością ekologiczną. Uczestnicy wiosłują przez wodne drogi mangrowe, obserwując egzotyczne ptaki i łagodne życie morskie. Na brzegu mieszkańcy i odwiedzający jednoczą się w sprzątaniu plaż i wystawach sztuki z udziałem gambijskich malarzy i rzeźbiarzy. A moment kulminacyjny?
Wspaniała parada lampionów, która oświetla wioskę, świecący symbol nadziei i wspólnoty. Festiwale takie jak te wykraczają poza rozrywkę. Zachowują dziedzictwo, budują silne społeczności i przyciągają tysiące odwiedzających z całego świata. Te tętniące życiem wymiany ukazują Gambię jako latarnię odporności i jedności. Który z tych festiwali chciałbyś doświadczyć i dlaczego? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Historia i atrakcje kulturowe. Gdy tętniące życiem festiwale przechodzą w pamięć, Gambia oferuje inny rodzaj doświadczenia, zanurzonego w historii, gdzie każdy krok niesie szept przeszłości. Niewiele miejsc ucieleśnia to bardziej niż wyspa Kunta Kinteh, wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO, która zaprasza odwiedzających na emocjonalną podróż przez czas. Położona na rzece Gambii, wyspa Kunta Kinteh może być mała, ale jej historyczne znaczenie jest ogromne. Kiedyś kluczowy węzeł w transatlantyckim handlu niewolnikami, dziś wyspa jest poruszającym przypomnieniem o odporności i historii. Prowadzone wycieczki prowadzą odwiedzających przez pozostałości starożytnych fortek i lochów, gdzie echa tych, którzy przez nie przeszli, wciąż unoszą się w powietrzu. Nazwa Kunta Kinteh, znana z powieści Alejka Haleya Korzenie, łączy wyspę z globalną nar o ludzkiej sile i dążeniu do wolności. To więcej niż zabytkowy punkt, to miejsce refleksji, gdzie odwiedzający czują ciężar historii pod swoimi stopami. Jednak historia Gambii nie kończy się na brzegach rzeki. W ukryciu na wsi znajdują się kamienne kręgi Senegambii, często nazywane afrykańskim Stonehenge. Uważa się, że mają ponad 1000 lat, te starożytne pomniki pozostają nieodgadnioną tajemnicą dla archeologów. Zarówno wyspa Kunta Kinteh, jak i kamienne kręgi Senegambii przyciągają rocznie tysiące odwiedzających, jak podano w raporcie UNESCO z 2023 roku. Ich zachowanie podkreśla zaangażowanie Gambii w dzielenie się swoją bogatą historią ze światem, jednocześnie oddając hołd życiu i historiom, które ją ukształtowały. Plaże i piękno natury. Po zanurzeniu się w opowieściach o historii i tradycji, czas na relaks i delektowanie się spokojem wybrzeża Gambii. Tutaj rytmiczny dźwięk bębnów ustępuje miejsca delikatnemu szumowi fal, a złote piaski rozciągają się jak ciepłe zaproszenie pod promiennym afrykańskim słońcem. Choć wybrzeże Gambii ma zaledwie 80 km długości, jego plaże są skarbami czekającymi na odkrycie. Wyobraź sobie miękkie ziarna złotego piasku przesypujące się przez twoje palce, gdy zapach soli unosi się w ciepłym powietrzu. Śmiech dzieci budujących skomplikowane zamki z piasku miesza się z kojącym szumem fal. W pobliżu lokalne kobiety w jaskrawych tkaninach spacerują wzdłuż brzegu, ich uśmiechy tak jasne jak migoczące morze. Palmy kołyszą się na wietrze, ich szeleszczące liście niosą szept oceanu, podczas gdy jeźdźcy na koniach poruszają się z gracją wzdłuż linii brzegowej, ich kroki w rytmie przypływu. Dla poszukujących przygód ocean jest placem zabaw, oferującym kajakarstwo, paddleboarding i windsurfing, łącząc ekscytację z spokojem wód. To Gambia w swojej najspokojniejszej odsłonie. Wybrzeże zaprasza cię do zwolnienia tempa, wciągając w swoje spokojne objęcie. Niezależnie od tego, czy relaksujesz się w cieniu palmy, obserwując rybaków łowiących codzienny połów, czy wpatrując się w nieskończony horyzont, gdzie morze spotyka się z niebem, te plaże przypominają ci, by zatrzymać się, odetchnąć i po prostu istnieć. Pomimo swojego skromnego rozmiaru, plaże Gambii pozostają ulubionym miejscem turystów. W 2023 roku Gambijska Rada Turystyki poinformowała, że ponad 60% międzynarodowych odwiedzających spędziło znaczną ilość czasu wzdłuż atrakcji nadmorskich kraju. Te brzegi oferują więcej niż naturalne piękno, dostarczają okna do życia gambijskich ludzi, gdzie społeczność i natura współistnieją w harmonii. Gambijska kuchnia. Po delektowaniu się tętniącymi życiem festiwalami Gambii i spokojnymi plażami, czas odkryć kolejny skarb, jej kuchnię. Smaki Gambii opowiadają historię ciepła, tradycji i gościnności, serwowane w każdym pysznym kęsie. Wyobraź sobie aromat domody, ulubionej narodowej potrawy Gambii. Ten gulasz na bazie orzeszków ziemnych delikatnie się gotuje, łącząc soczyste kawałki kurczaka lub ryby z kremowym sosem pomidorowym i warzywami. Zapach prażonych orzeszków wypełnia powietrze, zapraszając Cię do skosztowania bogatych, orzechowych smaków, które doskonale komponują się z puszystym białym ryżem. Następnie jest ryż jollof, żywy i aromatyczny klasyk. Zest świeżego imbiru, ostrość czosnku i ziemisty aromat kurkumy przenikają każde ziarno, tworząc harmonię smaków, która jest zarówno pocieszająca, jak i ekscytująca. Każda łyżka odzwierciedla serce zachodnioafrykańskiej tradycji kulinarnej. Dla jasnej, soczystej opcji jest jassa, grillowany kurczak lub ryba marynowana w soku z cytryny, karmelizowanej cebuli i mieszance przypraw. Pierwszy kęs odkrywa mozaikę cytrusowych nut, zrównoważonych przez głęboki smak wolno gotowanej cebuli. Na zakończenie posiłku, bissap oferuje orzeźwiające zakończenie. Ten słodko-kwaśny napój, zrobiony z liści hibiskusa, tańczy na twoim podniebieniu, pozostawiając świeży i pobudzający ślad. A może kawałek tapalapy, charakterystycznego chrupiącego chleba Gambii, złotego i satysfakcjonującego, dla prawdziwie autentycznego przysmaku. Gambijska kuchnia to więcej niż tylko jedzenie, to doświadczenie kulturowe. Posiłki często są dzielone wspólnie, z rodzinami i przyjaciółmi zgromadzonymi wokół jednego talerza. Istnieje głębokie połączenie, gdy ręce sięgają przez stół, śmiech i historie płyną nad sycącymi daniami. Dzielenie się posiłkiem w Gambii to nie tylko kwestia jedzenia, to budowanie więzi i celebrowanie wspólnoty. Zachodnioafrykańska kuchnia, w tym gambijska, zyskała światową renomę w ostatnich latach. Zgodnie z raportem Global Food Tourism z 2024 roku, kulinarne przygody zajmują jedno z trzech głównych powodów, dla których podróżnicy odwiedzają ten region. Jedzenie Gambii nie tylko oferuje smak historii i tradycji, ale także łączy ludzi w sposób zarówno znaczący, jak i niezapomniany. Wprowadzenie do Gambii, usytuowana wzdłuż zachodniego wybrzeża Afryki, jest kraj tak wyjątkowy w swojej geografii i historii, że często nazywany jest uśmiechniętym wybrzeżem Afryki. To Gambia, kraj zdefiniowany przez swoją rzekę, swoje ciepło i swoją wyjątkową nazwę. Gambia jest najmniejszym kontynentalnym państwem w Afryce. Ta wąska nitka lądu otoczona jest Senegalem z trzech stron, a jej zachodnia krawędź styka się z lśniącym Oceanem Atlantyckim. Wąskie wymiary kraju są uderzające, rozciągają się na zaledwie 30 mil w najszerszym miejscu. Dla porównania, jest węższa niż niektóre rozległe miasta w Stanach Zjednoczonych. Co ciekawe, można przejechać przez Gambię z jednej strony na drugą w mniej niż 40 minut. Geografia kraju jest głęboko związana z rzeką Gambią, od której bierze swoją nazwę. Na mapie naród wydaje się wijać i zakręcać jak sama rzeka. Miejscowi często żartują, że jej kształt przypomina skręconego robaka. To nie jest tylko przypadek, rzeka jest życiodajnym źródłem Gambii, przepływając przez całą jej długość i kształtując jej tożsamość. Oprócz tego, że jest naturalnym punktem orientacyjnym, rzeka odgrywa kluczową rolę w handlu, tradycjach i codziennym życiu kraju. Przez wieki jej wody wspierały rybackie wioski, umożliwiały szlaki handlowe oraz inspirowały i dostarczały pożywienia ludziom, którzy żyją wzdłuż jej brzegów. Nazwa Gambia ma również fascynującą historię. Po uzyskaniu niepodległości od Wielkiej Brytanii w 1965 roku, nazwa kraju często powodowała zamieszanie z Zambią, innym afrykańskim państwem oddalonym o ponad 3000 mil. Ta podobieństwo stwarzało praktyczne wyzwania, zwłaszcza na arenie międzynarodowej. Aby to rozwiązać, pierwszy prezydent kraju, Sir Dawda Jawara, oficjalnie dodał D do nazwy w 1090 roku, czyniąc ją The Gambia. Dziś jest jednym z nielicznych narodów, obok Bahamów i Malediwów, które zawierają określony artykuł w swojej oficjalnej nazwie. Chociaż Gambia może być mała pod względem rozmiaru, jej populacja jest żywa i rozwijająca się. Zgodnie z danymi z spisu ludności z 2024 roku, ponad 2,8 miliona ludzi nazywa ten kraj domem. Ta populacja to piękna mieszanka grup etnicznych, języków i tradycji, żyjących razem w harmonii i wzajemnym szacunku. Od Mandinka i Woulaf po Fule i Jola, każda społeczność dodaje do kolorowej mozaiki kulturowej, która definiuje naród. Rzeka nie jest tylko fizycznym centrum Gambii, jest trwałym symbolem jej przeszłości i przyszłości. Rozciągająca się na ponad 700 mil, rzeka Gambia od dawna jest kluczowym przewodem dla handlu i eksploracji. Europejscy odkrywcy po raz pierwszy wkroczyli do regionu przez jej wody, a jej brzegi były cichymi świadkami niezliczonych wydarzeń historycznych, od kolonialnych spotkań po odporność lokalnych społeczności. Nawet dzisiaj rzeka pozostaje kluczowa dla gospodarki narodu, wspierając rybołówstwo, rolnictwo i ekoturystykę. Bezpieczeństwo. Wyobraź sobie, że spacerujesz przez tętniący życiem gambijski festiwal pod niebem pełnym gwiazd. Muzyka delikatnie płynie w tle, śmiech odbija się od pobliskich straganów, a rodziny gromadzą się wokół świecących lampionów. Gdy noc dobiega końca, wracasz do swojego miejsca zakwaterowania, łytani od czasu do czasu przyjaznym machnięciem lub skinieniem głowy od miejscowych. W Gambii bezpieczeństwo wydaje się być wspólną wartością. Gambia zasłużenie zdobyła miejsce jako jedno z najbezpieczniejszych miejsc w zachodniej Afryce, co potwierdzają zarówno podróżnicy, jak i światowe rankingi. Zgodnie z raportem Global Peace Index z 2024 roku, Gambia cieszy się zauważalnie niskim wskaźnikiem przestępczości, zwłaszcza w obszarach wiejskich i popularnych miejscach turystycznych. Jednak te liczby mówią tylko część historii. Odwiedzający często podkreślają ciepłą atmosferę, mieszankę autentycznej gościnności i szczerej troski, która jest wyraźnie gambijska. To kraj, w którym ludzie nie tylko cię witają, sprawiają, że czujesz się naprawdę doceniany. Wyobraź sobie to, po pysznej kolacji w nadmorskiej restauracji decydujesz się na spokojny spacer z powrotem do hotelu. Ulice są spokojne, ale pełne życia. Sąsiedzi rozmawiają przed swoimi domami, dzieci bawią się pod blaskiem latarni, a przechodnie witają cię serdecznym cześć. To unikalne poczucie bezpieczeństwa opiera się na zaufaniu i wzajemnym szacunku, co jest definiującą cechą gambijskiej kultury. Nawet w zatłoczonych rynkach czy tętniących życiem festiwalach panuje spokój i porządek, co wyróżnia Gambię. Miejscowi często robią wszystko, co w ich mocy, aby pomóc odwiedzającym, czy to pomagając w kierunkach, czy upewniając się, że zagubiony przedmiot zostanie odnaleziony. Ta kultura wsparcia tworzy spokój umysłu, który sprawia, że odkrywanie Gambii jest naprawdę przyjemne. W Gambii bezpieczeństwo to więcej niż tylko niskie wskaźniki przestępczości, to poczucie przynależności, to uspokajający uśmiech sprzedawcy, gdy przeglądasz jego towary, spontaniczna pomoc, gdy wydajesz się zagubiony, czy śmiech dzielony podczas wspólnego posiłku. Te małe gesty życzliwości tworzą poczucie zaufania, które sprawia, że odwiedzający czują się jak część tkaniny gambijskiego życia. Zgodnie z raportem z 2023 roku opublikowanym przez Biuro Narodów Zjednoczonych ds. Narkotyków i Przestępczości, UNODC, Gambia znajduje się wśród najniższych wskaźników przestępczości z użyciem przemocy w regionie. To zasługa silnych więzi społecznych i proaktywnego lokalnego policjowania. Te fundamenty pozwalają odwiedzającym swobodnie eksplorować, nawet w nocy, czy to uczestnicząc w festiwalach, czy przeglądając tętniące życiem rynki uliczne. W Gambii bezpieczeństwo to więcej niż statystyka, to doświadczenie, atmosfera i trwałe wspomnienie zaufania i przynależności. To miejsce, gdzie możesz się zrelaksować, nie z powodu lekkomyślności, ale dlatego, że sama kultura zaprasza cię do poczucia się swobodnie. Ta kombinacja ciepła, bezpieczeństwa i wspólnoty sprawia, że Gambia to nie tylko miejsce podróży, staje się miejscem, gdzie tworzone są i dzielone cenne wspomnienia, długo po zakończeniu twojej podróży. Koszt życia po odkryciu bogatej kultury Gambii, tętniącego życia nocnego i spokojnych plaż, zatrzymajmy się i zastanówmy, jak naprawdę wygląda życie tutaj. Gambia to nie tylko cel przygód, to miejsce, gdzie życie może być proste, przystępne i zaskakująco satysfakcjonujące. Jeśli chodzi o zdrowie i dobre samopoczucie, Gambia oferuje niespodziewany spokój umysłu dla podróżników. Choć jej system opieki zdrowotnej może nie dorównywać tym w rozwiniętych krajach, kraj zapewnia dostęp do podstawowych usług medycznych. Główne placówki, takie jak szpital w stolicy Banjul oraz różne centra zdrowia społeczności, oferują niezawodną opiekę dla podstawowych potrzeb. Odwiedzającym zaleca się wykupienie międzynarodowego ubezpieczenia podróżnego, ale nawet bez niego koszty opieki zdrowotnej pozostają imponująco niskie. Na przykład, ogólny przegląd kosztuje od około 130 do 250 zł, co jest ułamkiem tego, co mogłoby kosztować w Stanach Zjednoczonych. Przystępność cenowa wykracza daleko poza opiekę zdrowotną. Koszt życia w Gambii jest szczególnie atrakcyjny, pozwalając zarówno odwiedzającym, jak i mieszkańcom cieszyć się komfortowym stylem życia przy ograniczonym budżecie. Mieszkanie, często największy wydatek, oferuje elastyczne opcje. Podróżnicy z ograniczonym budżetem mogą znaleźć hostele lub skromne hotele za jedynie od około 80 do 200 zł za noc, podczas gdy luksusowe ośrodki nadmorskie kosztują od 300 do 400 zł za noc. Dla osób planujących dłuższy pobyt, wynajem jednopokojowego mieszkania w miastach takich jak Banjul czy Serekunda kosztuje zazwyczaj od 1000 do 1500 zł miesięcznie. Dla tych, którzy szukają jeszcze większych oszczędności, obszary podmiejskie lub wiejskie oferują czynsze w przedziale od 400 do 800 zł miesięcznie. Jedzenie na mieście w Gambii jest nie tylko przystępne, ale także okazją do odkrywania jej bogatej sceny kulinarnej. Tradycyjne dania, takie jak domoda i ryż jollof, można zjeść w lokalnych jadłodajniach za jedyne od około 40 do 100 zł za posiłek. Opcje wykwintne lub międzynarodowe są również dostępne, z cenami w przedziale od 400 do 600 zł za posiłek. Dla domowych posiłków świeże składniki z lokalnych rynków, w tym ryż, warzywa, ryby i mięso, pozwalają na tygodniowy budżet na zakupy w wysokości zaledwie od 80 do 200 zł na osobę. Transport to kolejny obszar, w którym Gambia wyróżnia się przystępnością cenową. Minibusy i taksówki dostosowują się do różnych budżetów. Wspólne przejazdy taksówkami w miastach kosztują zaledwie od 2 do 5 zł, podczas gdy prywatne taksówki wahają się od 10 do 15 zł, w zależności od odległości. Dla większej niezależności wynajem samochodu kosztuje od 100 do 200 zł dziennie, w zależności od rodzaju pojazdu. Koszty mediów również są do zarządzania. Miesięczne koszty energii elektrycznej i wody zazwyczaj wynoszą od 200 do 400 zł, podczas gdy pakiety internetowe w domu kosztują od 200 do 300 zł miesięcznie. Użytkownicy telefonów komórkowych mogą utrzymać umiarkowane zużycie, korzystając z kart doładowujących, które kosztują zaledwie od 20 do 50 zł miesięcznie. Koszty opieki zdrowotnej pozostają imponująco niskie. Konsultacje w publicznych szpitalach kosztują od 40 do 80 zł za wizytę. W przypadku prywatnych lub międzynarodowych szpitali koszty wzrastają do od 200 do 400 zł za wizytę. Międzynarodowe ubezpieczenie zdrowotne zapewnia dodatkowy spokój umysłu, a miesięczne składki wahają się od 200 do 400 zł. Rozrywka i działalność kulturalna dodatkowo wzbogacają życie w Gambii. Opłaty za wstęp do atrakcji, parków narodowych i festiwali kosztują od 20 do 80 zł za wizytę. Uczestnictwo w tych zajęciach 4 do 6 razy w miesiącu sumuje się do od 80 do 600 zł. Krótkoterminowe zajęcia, takie jak taniec, gotowanie czy tradycje kulturowe, są również dostępne, kosztując od 200 do 400 zł za sesję. Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, średni miesięczny koszt życia w Gambii wynosi od 2600 do 6000 zł na osobę. Dla krótszych pobytów tygodniowa podróż może kosztować od 1000 do 2000 zł, w zależności od stylu życia i preferencji. Choć życie w Gambii może różnić się od życia w rozwiniętych krajach, oferowanie wartości na poziomie około 25% kosztów w Stanach Zjednoczonych jest ogromnym atutem. W porównaniu do innych miejsc, takich jak Seszele, Gambia wyróżnia się nie tylko przystępnością, ale także bogatymi doświadczeniami kulturowymi i tętniącym życiem wspólnotowym. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, kliknij przycisk lubię to i nie zapomnij subskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawi się na Twoim ekranie już teraz. Jestem pewien, że pokochasz tę treść. Napisz w komentarzach, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.